Cześć, ja jestem Piotrek. Dzisiaj sobie zwiedzimy opuszczony dom. Dom prezentuje, prezentuje się bardzo mrocznie. Zobaczymy, co jest w środku. Ja mam tutaj nadzieję, że tutaj nikt, nikogo nie ma. Wchodzimy do środka. Pierwsze co, drzwi. Drzwi. Widać, że naprawdę już sporo lat mają. Jeszcze stara kłódka. Dobra, wchodzimy. No, nie ukrywam, ciemno tutaj. Dobrze, że wziąłem ze sobą latarkę, bo nic by nie było widać na filmie. Wchodzimy do pierwszego pomieszczenia. Pierwsze pomieszczenie, tak z pierwszy rzut oka wygląda jak kuchnia i rozwalony piec. Yy, już wam mówię dlaczego. Yy, ludzie rozwalali takie piece, ponieważ w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych yy, ludzie chowali cenne rzeczy w takich piecach, dlatego tutaj ktoś po prostu go rozwalił. Dla mnie to jest po prostu przykra rzecz, no bo jednak ten piec kaflowy tutaj mógł, mógł się utrzymać, a ktoś go po prostu zniszczył. Tutaj w kuchni nic za wiele nie ma, sam syf na podłodze. Bardzo mi się podobają y, te ściany, one są takie lata dziewięćdziesiąte tutaj przypominają. Ściany są y, całe białe, dawniej tak było w domach. Y, taki kolor malowali, że wszędzie było białe. Tu sufit też jest biały. Ale sufit już jest w takim stanie, że ja się tu boję normalnie już chodzić. Może wchodźmy do następnego pomieszczenia. Następne pomieszczenie. Szafa. Proszę bardzo. Szafa naprawdę spora. Jeszcze są rzeczy w niej. Tak z ciekawości zajrzałem. No, szafa jest cała przewrócona. To jest druga szafa i są rzeczy. Święty obraz. W miarę ciekawy. O, ale to jest piękne. To jest już coś pięknego. Kaflowy piec. Naprawdę to już jest piękna historia. Piec kaflowy. Lata osiemdziesiąte. Służył do ogrzewania pomieszczenia. Co tam w środku? W środku jeszcze kawałki są. To wygląda mi na, mi na węgiel. Przechodzimy do następnego pomieszczenia. Tutaj nic ciekawego nie ma. Myślałem, że ciekawiej tutaj będzie.
No jesteśmy. No, prezentuje się to bardzo mrocznie. Tutaj piec, następny zniszczony. Piec prezentuje się jeszcze dobrze, tutaj nawet jest, nawet jest, nawet, nawet to wygląda. O, i to, co mi się podoba najbardziej. Proszę bardzo. Już wam tutaj poświecę. Poradnik rolnika dwa tysiące dwudziesty piąty. Kalendarz wiejskiej na rok. Na rok, proszę bardzo, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty. Piękna historia. Aż sobie tutaj pozwolę go otworzyć. Niestety nic nie będziecie widzieć, bo strasznie tutaj ciemno, ale ja tutaj zrobię pauzę i sobie to obejrzę. Przejrzałem sobie tą książkę, nie jest zbyt ciekawa. Jakiś tam list był. A tutaj są koperty. Przeszukam sobie. Tutaj widzę jakieś opakowania po lekach. No, ciekawie się zapowiada. Gazeta z dawnych lat. A tutaj co mamy? Nie wiem, czy ja to mogę wam pokazać. Nie, to jest jakaś książeczka. Za okres tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok. O, luster, lustro mamy. Proszę bardzo. Zachowało się. Odkładam na miejsce. Ogólnie to tutaj najbardziej zaci-, zaciekawiło mnie te dokumenty właśnie. One są bardzo starych lat. No bo naprawdę taki rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty, siedemdziesiąty to jest coś pięknego. No i tutaj szafka. Jest możliwość przejrzenia. O, tutaj są, ale nie ma roku. Jak nie ma roku, to dla mnie jest bezwartościowe. <laughs> Cały ja.
Ogólnie papiery same są. W sumie ciekawe to jest, bo tutaj można się natknąć na przykład na, na przykład na jakieś daty albo i tym podobne. Gazety na przykład. No gazeta to mnie nie ciekawi, ja nie czytam gazet. Ale taka z dawnych lat to... Tutaj jakieś monety. O, o! Tu coś mamy. Yy, Stanisław Henryk. Serdeczne pozdrowienia z Hamburga. No, dziękuję. Szkoda, że to nie do mnie. Tabletki. Proszę bardzo, zachowały się tabletki. Tyle lat. Sam jestem w szoku. Ale co jest nienaruszone, to pozostaje. Dlatego ja nic nie biorę, wszystko zostaje na swoim miejscu. Zostawiam tylko zdjęcia i odciski stóp. Dobra. Yy, tutaj stół. Kiepsko to wygląda. No, sam dach nie robi wrażenia, naprawdę. I koniec eksploracji. Wychodzimy z budynku. Tutaj ja się z wami żegnam i do kolejnego odcinka. Na pewno więcej odcinków będzie. Mam plan wybrać się do nawiedzonego domu. Także do zobaczenia.